Witajcie, witajcie. W dniu dzisiejszym, 6 sierpnia 2021 roku, wybieram się na drugi przegląd serwisowy mojego RMT Daelima Daystara 125. Ten serwis odbędzie się przy przebiegu 4000 km. Ja jadę na ten przegląd, będąc po nocce. No i w pośpiechu, jak widzicie, źle zamontowałem kamerę, a zamontowałem ją w etui przeciwdeszczowym, ponieważ dzisiejszy dzień jest taki zapowiadający się na deszcz, więc postanowiłem, że ubiorę w to etui dla bezpieczeństwa mojej kamerki. No i jak widzicie, nie dopasowałem kąta pola widzenia kamery i ona pokazuje zegary. No ale w tym przypadku może to nawet i dobrze, bo za chwilę mój RMT pobije nowy rekord prędkości, na który Was serdecznie w tym momencie zapraszam i oglądajcie, jaki to <laughs> wynik osiągnął mój RMT. Nadmienię, że troszkę wiał wiatr, więc być może przy bezwietrznej pogodzie byłby to jeszcze lepszy wynik. I właśnie teraz nachylenie, stówka i rudy 102. To jest aktualnie najlepszy wynik mojego RMTK, który osiągnąłem na autostradowej obwodnicy Wrocławia, nomenklaturowo A8. Także serdecznie Was pozdrawiam. Zapraszam do subskrypcji i oglądania pozostałych moich filmów. Pozdrawiam Was serdecznie.